Jeśli kupiliście nowego iPhone'a i chcecie przenieść wszystkie dane właśnie ze starego na ten nowy model, to istnieje prosty, darmowy i stosunkowo szybki proces, aby wszystkie te dane przegrać sobie właśnie z tego modelu na ten. Tu generalnie mamy wiele możliwości, jeśli chodzi o przegrywanie tych danych. Jeśli przerzucacie naprawdę dużą ilość, zwłaszcza zdjęć i filmów, to polecam to jednak robić przez komputer i ewentualnie zrobić też kopię zapasową, bo kto nie robi kopii zapasowej, a coś się wydarzy, to później z doświadczenia Wam mówię, że będzie ją na pewno regularnie robił, ale po co sobie robić ten problem? Warto w takim momencie też sobie zrobić backup na komputer, a dodatkowo właśnie przerzucić te dane na nowy model. Natomiast jeśli nie chcecie się bawić w żadne programy, w żadne kopie zapasowe, przynajmniej w tym momencie, to możecie to zrobić całkowicie bezprzewodowo, od razu tak naprawdę po uruchomieniu tego iPhone'a. Zresztą zobaczcie sami, jak prosty jest to proces, niczego się tutaj nie trzeba obawiać. Na samym początku, jak macie nowego iPhone'a, po prostu musicie go uruchomić i musi Wam się pokazać jakby okienko konfiguracyjne z podstawowymi rzeczami, które na samym początku też tutaj musicie po prostu ustawić sobie. Wybieracie sobie język, następnie wybieracie sobie też region, w jakim się znajdujecie i wyskakuje Wam komunikat o szybkim starcie. Po chwili, jak widzicie, wyskakuje tutaj komunikat na tym drugim iPhone'ie. Jest podane również Apple I D, którego aktualnie tutaj używacie. Jeśli takowy komunikat by Wam się nie pokazał na tym starym iPhone'ie, to po prostu go zrestartujcie, wyłączcie, a także włączcie i już wszystko powinno być ok. Także klikacie sobie tutaj dalej i pokazuje nam się informacja, że ten telefon będzie łączył się właśnie z tym nowym. W związku z tym, jak widzicie, pojawia się tutaj specjalna taka nakładka, trzeba ją zeskanować. A następnie trwa to chwilę i oba iPhony będą ze sobą połączone. Nic więcej tak naprawdę nie będziecie musieli robić, aby je ze sobą sparować. Po chwili pokazuje Wam się kolejny komunikat z Waszym Apple I D, z Waszym kontem. Klikacie skonfiguruj go dla mnie, bo też moglibyście tego konta użyć do skonfigurowania dziecka, bo też moglibyście użyć tego konta do skonfigurowania tego iPhone'a nowego dla swojego dziecka z pewnymi ograniczeniami dotyczącymi jakiejś prywatności, czy tego, jakich stron na przykład nie może odwiedzać. Natomiast jeśli po prostu przenosicie dane ze swojego na swój nowy model, to klikacie tę pierwszą opcję. Następnie pojawia się komunikat, że musicie dokończyć całą procedurę na drugim iPhone'ie, podając po prostu kod tego starego iPhone'a. W trakcie tego procesu konfigurowania należy jeszcze dodatkowo sobie ustawić nowe Face I D, bo to nie jest przenoszone ze starego iPhone'a na nowy. Możecie to zrobić, ale nie musicie, więc tak jak ja możecie sobie kliknąć po prostu skonfiguruj tę opcję później. Następnie potwierdzacie przenoszenie tych wszystkich danych, klikacie w regulaminie akceptuj. Musicie jeszcze zatwierdzić, które rzeczy konkretnie będą przenoszone, ale jeśli chcecie po prostu jeden do jeden przenieść tego iPhone'a, to klikacie sobie dalej. Same karty możecie dodać do portfela później, same wasze karty możecie dodać do Apple Wallet później. To nie jest wymagane przy tej pierwszej konfiguracji, chociaż oczywiście możecie to również zrobić. A w momencie, w którym nabyliście na przykład najnowszego iPhone'a, to Apple jeszcze informuje Was o nowej funkcji alarmowego S O S i wykrywania wypadków. Natomiast jeśli go nie mieliście, ja po prostu wzięliście jakąś starszą wersję, to od razu Wam się pokaże Taki komunikat jak teraz na tym nowym ekranie, ewentualnie żeby zaktualizować tego iPhone'a do najnowszej wersji, też to możecie od razu zrobić. I w tym momencie sam iPhone będzie się aktualizował, natomiast później rozpocznie się proces przenoszenia tych wszystkich danych ze starego telefonu na ten nowy, więc polecam Wam robić to w nocy, gdyż może cały ten proces trwać naprawdę dobre nawet kilka godzin, zwłaszcza jeśli macie tych zdjęć czy aplikacji na poziomie kilkuset gigabajtów, tak jak w moim przypadku to wygląda. Ważna uwaga, nie powinniście przerwać tego procesu na tym iPhone'ie, czyli go zgasić, bo mogą być pewne turbulencje i po prostu ten proces może Wam się wykrzaczyć. Finalnie część danych przynajmniej może nie zostać przeniesiona, więc tak naprawdę przez cały ten proces oba iPhony nie powinny być używane. Najlepiej, żeby sobie właśnie w ten sposób koło siebie leżały. Uważajcie jednak na taką sytuację, która również Was może spotkać, a mianowicie co w sytuacji, w której więcej gigabajtów macie na tym telefonie i przenosicie go na mniejszą pamięć, wtedy iPhone nie będzie w stanie przenieść wszystkich danych i odmówi tego transferu, także warto o tym pamiętać. Także jak widzicie, sam proces jest naprawdę banalnie prosty, trzeba przejść kilka kroków, niczego nie musicie się obawiać. Jedyne co, że jak będziecie dużo tych danych przerzucać, tu jest na przykład jeden terabajt pamięci, to faktycznie to może trwać bardzo, bardzo długo, nawet dziesiątki minut. W związku z tym musicie uzbroić się w cierpliwość. Najlepiej podłączyć też te telefony do ładowania, aby Wam się nie rozładowały w czasie przenoszenia. No i później powinno wszystko grać. Będziecie mogli się zalogować na tym nowym iPhone'ie na Wasze konto i tak naprawdę potwierdzić te dane, które tutaj mieliście, a reszta rzeczy będzie już łącznie z aplikacjami, zdjęciami, filmami, dokumentami przeniesiona od tak i niczym nie będziecie musieli sobie zawracać głowy. Także tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!